Ludzie to Nysa. Nysa to ludzie.
Zaczynamy kolejną nyską kronikę filmową. Dziś powiemy o bardzo ciekawej wystawie zdjęć kultowych nysek. Będzie także o filmie o Nysie, który powstaje z okazji 800-lecia naszego miasta. Powiemy również o gminnych dożynkach w Kępnicy. Na ulicy Emilii Gierczak naprzeciwko Placu Paderewskiego możemy podziwiać wystawę zdjęć kultowych nysek. Wystawa została zorganizowana z okazji 75-lecia powstania zakładu FSD w Nysie. Wpisuje się także w obchody 800-lecia naszego miasta. Pomysłodawcą wystawy był wiceburmistrz Nysy Marek Rymarz.
Inżynierowie, którzy pracowali w ośrodku badawczo-rozwojowym, to jest clue fabryki samochodów. Dziś coraz częściej zazwyczaj buduje się montownie samochodów, ośrodki, które projektują rozwiązania, znajdują się w innych krajach. W naszej Nysie, tu na miejscu, proponowano rozwiązania, które testowano i wdrażano do produkcji. Szczególną uwagę na tej wystawie chciałbym, żebyście Państwo zwrócili na kilka prototypów, które pokazały się na naszych ulicach, niemniej jednak nie zostały wprowadzone do seryjnej produkcji.
Wystawa to ponad 20 plansz ukazujących starannie wybrane zdjęcia pochodzące m.in. ze zbiorów Muzeum Powiatowego w Nysie. Możemy zobaczyć archiwalne zdjęcia z okresu świetności zakładu, gdy Nyska była naszym towarem eksportowym. Nysa była przed laty sercem polskiej motoryzacji, jeżeli chodzi o samochody dostawcze.
Pamiętamy wszyscy naszą najbardziej popularną Nysę 522. To jest ten samochód, który pokochali autostopowicze, bo zazwyczaj kierowcy Nysek z chęcią zabierali autostopowiczów, swego czasu bardzo licznie podróżujących po drogach naszego kraju.
Nyska produkowana była w naszym mieście w latach 1958-1994. Ostatni wyprodukowany samochód 380 575. Tyle właśnie egzemplarzy zeszło z taśmy montażowej. Oprócz krajów demokracji ludowej samochód zamawiały także państwa z zachodniej Europy. Nyska trafiała również poza stary kontynent. Pojazd importowały takie państwa jak Ghana, Wietnam, Kambodża czy Korea Północna.
Wystawa jest czasowa, będzie z nami na pewno do końca września, także zachęcam, żeby te najbliższe 2 miesiące wykorzystać na odwiedzenie okolic Placu Paderewskiego, a przy okazji skorzystania również z tężni solankowej.
W tym tygodniu sprawdziliśmy stan budowy dróg na dawnym poligonie.
Prace przebiegają zgodnie z harmonogramem. Jak informuje naczelnik Wydziału Inwestycji Roman Mnich, droga zbiorcza prowadząca od ulicy Orląt Lwowskich do tzw. Bramy Ceglanej jest w fazie odbiorów. Będzie to jeden z najładniejszych odcinków w mieście. Już dziś warto pomyśleć o wybraniu się na wycieczkę ścieżką rowerową. Droga jest bezpieczna, a wykonawca firma Adamiec postawił na podwyższone parametry bezpieczeństwa przy przejściach przez jezdnię. Zaawansowany stan robót możemy odnotować na osiedlu domków jedno- i wielorodzinnych. Tombet musi oddać inwestycje w trzecim kwartale przyszłego roku. Wykonawca chce jednak, aby wszystko było gotowe na początku przyszłego roku. Obecnie wykonawca jest w przededniu układania masy asfaltowej. Wraz z drogami na osiedlu do użytku zostanie oddana również droga prowadząca do fortu numer 2. 19 sierpnia warto wybrać się do Kępnicy. Tego dnia odbędą się gminne dożynki. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 12:30 korowodem.
Myślę, że będą to wyjątkowe dożynki, ponieważ będą one związane z obchodami 800-lecia miasta Nysa. Program jest bardzo bogaty. Zaczynamy o godzinie 12:30. Przejście będzie barwnym korowodem z mażoretkami, z orkiestrą dętą, z delegacjami, z wieńcami na boisko sportowe w Kępnicy, gdzie zostanie o godzinie 13:00 odprawiona msza święta. Zaraz po mszy świętej zapraszamy wszystkich na dożynkowy poczęstunek.
Gwiazdami muzycznymi imprezy będą zespoły Boys, Playboys i Milano.
Około godziny 24 będzie, myślę, można tak to nazwać, takie show fajerwerkowo-laserowe, które potrwa około 20 minut. Będzie naprawdę to wyjątkowy pokaz, na który już dzisiaj Państwa zapraszamy. Zabawa później przy zespole muzycznym potrwa do 3 rano.
Nie zabraknie także lokalnych zespołów i artystów oraz konkursów na najpiękniejszy wieniec dożynkowy i najpiękniej przystrojoną posesję. Dożynki odbędą się na boisku sportowym. Trwają przygotowania filmu o Nysie, który zobaczymy podczas kulminacyjnych obchodów 800-lecia naszego miasta. Potem jako materiał edukacyjny trafi do gminnych szkół. Za film odpowiada Koncept Kultura. Film będzie jednym z elementów widowiska, jakie zobaczymy na nyskim rynku. Wezmą w nim udział m.in. mieszkańcy naszego regionu. Film będzie nosić tytuł Nyski Wehikuł Czasu. Prócz tego czekają nas także m.in. podniebne akrobacje, teatr cieni, pokaz laserów, taniec i koncerty. 8 września obchody poprowadzi Katarzyna Pakosińska. Kulminacyjne obchody 800-lecia Nysy odbędą się w dniach 8-9 września. Muzycznymi gwiazdami wydarzenia będą zespoły Myslovitz i Dżem.
Zapraszamy do obejrzenia na żywo jedynego takiego wydarzenia w naszym regionie. Nyska Agility Cup to ogólnopolskie zawody sportowe z dziedziny sportów kynologicznych. Wydarzenie odbędzie się w Białej Nyskiej w dniach 19-20 sierpnia. Agility to jeden z psich sportów, w którym pies prowadzony przez swojego przewodnika głosowymi i ruchowymi komendami musi w jak najkrótszym czasie pokonać specjalnie wyznaczony tor przeszkód. W tym sporcie bardzo ważna jest współpraca pomiędzy człowiekiem i jego czworonożnym przyjacielem. Bieg trasy znany jest tylko przewodnikowi, którego zadaniem jest sprawne i bezbłędne poprowadzenie psa przez tor, który za każdym razem ma inny układ. 15 sierpnia obchodzimy Święto Wojska Polskiego. O godzinie 10 odprawiona zostanie msza w kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny na Rynku Solnym. O godzinie 11 władze samorządowe złożą kwiaty i znicze pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego w Rynku. Święto Wojska Polskiego obchodzimy na pamiątkę zwycięskiej Bitwy Warszawskiej z 1920 roku, nazywanej także Cudem nad Wisłą, stoczonej w czasie wojny polsko-bolszewickiej. Wojsko Polskie pod dowództwem Józefa Piłsudskiego odparło wówczas natarcie Armii Czerwonej. Był to przełom w wojnie polsko-bolszewickiej. Z racji zatrzymania bolszewickiego pochodu na zachód Europy, bitwa ta uznawana jest przez historyków za jedną z najważniejszych w dziejach świata.